Dzień dobry. W dzisiejszym odcinku napoboczu prawdopodobna przyszłość Renault Scenic, a także ekskluzywne Ferrari B R dwadzieścia oraz niesamowity projekt, czyli U S D Project Fenix. Zaczynamy. Chiński producent samochodów Welmar Motors zaprezentował swój piąty produkt o nazwie M siedem. Z przodu charakteryzuje się reflektorami, które biegną wzdłuż bocznych paneli i są połączone listwą świetlną. Atrapa chłodnicy jest zabudowana, ponieważ M siedem jest samochodem elektrycznym. Patrząc z boku widać, że auto porzuciło drzwi otwierane pod wiatr pokazane w koncepcyjnym Maven i zamiast tego pojawiło się tu tradycyjne rozwiązanie z ukrytymi klamkami. Unikalna stylistyka kontynuowana jest także z tyłu z poziomą listwą L E D. W sieci pojawiło się niewiele zdjęć wnętrza, ale można na ich podstawie stwierdzić, że znajdzie się tam duży poziomy ekran systemu multimedialnego oraz duży ekran wyświetlający cyfrowy zestaw wskaźników. Deska rozdzielcza będzie natomiast minimalistyczna. Na uwagę zasługuje również pakiet technologiczny towarzyszący projektowi. Welmar wyposażył M siedem w trzy lidary, a także pięciomilimetrowe radary, dwanaście radarów ultradźwiękowych, siedem ośmiomegapikselowych kamer, cztery kamery surround i jeden precyzyjny moduł pozycjonowania. Wszystkie czujniki są zasilane przez cztery chipy Nvidia Drive Orin X, a Welmar twierdzi, że model ma cały sprzęt podobny do osiągnięcia autonomicznej jazdy na poziomie piątym. Ferrari pokazało swoje najnowsze dzieło z działu Special Projects o nazwie B R dwadzieścia. Podobnie jak wiele innych modeli z tej serii opiera się na nowoczesnym samochodzie, ale nawiązuje do modeli z przeszłości. W tym przypadku dawcą jest G T C cztery Lusso. W przypadku tego projektu dla tajemniczego kolekcjonera styliści Ferrari zastąpili tył samochodu gładko opadającym, inspirowanym takimi samochodami jak czterysta dziesięć Super America czy pięćset Superfast zbudowanymi na przełomie lat pięćdziesiątych i sześćdziesiątych dwudziestego wieku. W przeciwieństwie do S P dwanaście zamówionego przez Erika Claptona, wpływy retro B R dwadzieścia są znacznie bardziej subtelne. Z łatwością model może uchodzić za nowoczesny produkt włoskiej marki. W porównaniu do standardowego G T C cztery Lusso, B R dwadzieścia ma mniejsze reflektory, nie wystające tak daleko w górę błotników, szeroki wlot powietrza i smukłe światła do jazdy dziennej. Ogon samochodu w dużej mierze nawiązuje do sylwetki wczesnych G T Ferrari, nawiązując jednocześnie do pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć G T B. Wygląda na to, że wnętrze modelu otrzymało kilka zmian poza eleganckim wykończeniem z ciemnej skóry. Przede wszystkim z kabiny zniknęły tylne siedzenia, które zastąpiono elegancką przestrzenią bagażową wykończoną drewnem, skórą i włóknem węglowym. Ugur Sahin Design, w skrócie U S D, bardzo chce oddać hołd niezwykłemu legendarnemu Ferrari F pięćdziesiąt swoim najnowszym projektem z okazji rocznicy ważnej dla firmy. Koncept został nazwany Project Fenix i został stworzony na piętnastolecie działalności holenderskiej firmy. Samochód posiada elementy stylistyczne mocno inspirowane wspomnianym Ferrari, które jednocześnie pasują do obecnych czasów. Według U S D prawdziwym wyzwaniem było znalezienie równowagi pomiędzy historią a nowoczesnością. Udało się to jednak zrobić dzięki zastosowaniu elementów takich jak masywnego tylnego skrzydła czy przeźroczystej pokrywy silnika. Z kolei dzięki integracji wlotów powietrza na masce i nietypowych światłach z przodu i z tyłu samochód ma nowoczesny klimat. Jak Wam się podoba?
Samochody użytkowe, podobnie jak osobówki, wkraczają w erę elektryfikacji, co różnym nowym graczom pozwala wkroczyć do gry. Ukraińska firma Coolon Motors zaprezentowała swój pierwszy w pełni elektryczny lekki samochód dostawczy, którego celem jest połączenie przystępnej niskiej ceny z równie akceptowalnymi kosztami eksploatacji. Pojazd oparty jest o platformę modułową z niską podłogą, początkowo oferowany będzie w trzech wariantach różniących się długością nadwozia. Na podstawie wizualizacji oraz zdjęć wczesnego prototypu można zobaczyć kanciastą kabinę z dużymi przeszkleniami. Postawiono tu jednak na maksymalizację przestrzeni ładunkowej. Lekki samochód dostawczy będzie dostępny w wersji z napędem na przednią oś lub na wszystkie koła. Silniki elektryczne mają generować do stu sześćdziesięciu trzech koni mechanicznych i dwustu pięćdziesięciu niutonometrów. Moduły akumulatorów litowo-jonowo-fosforanowych będą składać się z wielu bloków o pojemności czterech kilowatogodzin, zapewniających sumarycznie do trzystu kilometrów. Renault kontynuuje proces elektryfikacji gamy modelowej i co rusz decyduje, które modele przejdą elektryczną rewolucję w przyszłości. Plotka głosi, że Scenic obok Espace'a oraz Talismana ma zostać wycięty z gamy, a ich produkcja niebawem się zakończy. Pojawiła się jednak szansa, że Renault, przekształcając swojego M P V w elektrycznego suwa, mogłoby go zachować przy życiu. Cóż, jest to smutna perspektywa, gdyż tego rodzaju samochód spalinowy powinien pozostać w gamie dla klientów, którzy nie chcą przerzucać się na elektryki. Przypominając, pierwsza generacja Renault Scenic zadebiutowała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku i zbudowana została na bazie Megane. Obecnie klienci bardziej skupiają się na suwach, które przynajmniej według marketingowców oferują podobny poziom praktyczności w połączeniu z większym prześwitem. Ponieważ większość producentów samochodów wycofała już ze sprzedaży swoje modele z segmentu M P V, zatem nie byłoby wielkim zaskoczeniem, gdyby Renault zrobiło to samo. Jeśli jednak plotka się sprawdzi, a w przyszłości francuski producent zaprezentuje elektryka z segmentu M P V, to będzie to bez wątpienia samochód z napędem zaadoptowanym z Megane E-Tech. Zbudowany zostanie na platformie podłogowej C M F E V, która jest również podstawą Nissana Ariya. Najprawdopodobniej otrzyma akumulator o pojemności sześćdziesięciu kilowatogodzin, gwarantujący zasięg na poziomie czterystu siedemdziesięciu kilometrów. Na wizualizacji prezentującej najbardziej prawdopodobny wygląd takiego samochodu widać, że taki elektryczny Scenic mógłby otrzymać obszerne, wysoko zawieszone nadwozie z dużą ilością przeszkleń. Smukły reflektor L E D z charakterystyczną sygnaturą świetlną i dwutonowy schemat kolorystyczny wyglądają świetnie i auto wygląda jak większy brat Megane E-Tech. Renault świętuje sześćdziesiąte urodziny modelu cztery L, uświetniając je kilkoma koncepcjami. Najnowszym jest R cztery, który został opracowany wspólnie z The Arsenal i zostanie pokazany dwudziestego szóstego listopada. Firmy nie zdradzały póki co zbyt wiele informacji na temat tego projektu. Kilka zdjęć udostępnionych przez Renault zdradza jednak, że koncept będzie nowoczesną interpretacją kultowego klasyka. Z przodu znajdzie się podświetlany znaczek Renault z okrągłymi reflektorami, z charakterystycznymi L E D-owymi światłami do jazdy dziennej. Idąc dalej widać boczne połacie karoserii kontrastujące z pomarańczowym emblematem The Arsenal. Nie ma słowa na temat specyfikacji samochodu, ale jest wielce prawdopodobne, że to kolejny elektryk.
Ford wprowadził za jednym zamachem kilka limitowanych odmian Mustangów. Najbardziej godną uwagi jest Mustang Shelby G T pięćset Heritage Edition, która składa hołd oryginalnemu Shelby G T pięćset z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku. Modyfikacje są dość ograniczone, ponieważ model ma ekskluzywny kolor nadwozia Brittany Blue z dwoma różnymi wersjami pasków Wimbledon. Ford rozpocznie składanie zamówień na nową wersję już piętnastego listopada, a ceny zaczynają się od siedemdziesięciu dwóch tysięcy dolarów. Mówiąc o G T pięćset, Ford potwierdził, że model będzie oferowany w kolorze Core Orange. Amerykański producent wprowadził również wersję Mustang Coastal Edition, wyróżniającą się czarną atrapą chłodnicy, tylnym spoilerem oraz unikalnymi bocznymi pasami. Do tego zamontowano boczne wloty powietrza i dziewiętnastocalowe aluminiowe felgi z czarnymi akcentami. Lancia odważnie zmierza w kierunku swojego wskrzeszenia. Jej dyrektor generalny Luca Napolitano wyznaczył już cel ekspansji. Lancia rozpocznie sprzedaż samochodów poza włoskim rynkiem w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku i przygotuje gamę składającą się z trzech modeli: Ypsilona, elektrycznej Delty oraz prawdopodobnie elektrycznego kompaktowego crossovera Aurelia. Sprzedaż Lancii od dwa tysiące siedemnastego roku ograniczała się do rynku włoskiego i to duży powrót. Luca Napolitano przewiduje sto dedykowanych salonów w sześćdziesięciu europejskich miastach. Jeśli mówimy o przyszłej gamie modeli, to Lancia dąży do uproszczenia oferty produktów z gotowymi pakietami opcji wyposażenia, co ma usprawnić produkcję i magazynowanie. Całkowicie nowa Lancia Y ma zadebiutować w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku i zostanie zbudowana na całkowicie nowej platformie podłogowej S T L A, oferowanej w wersji elektrycznej oraz spalinowej opartej o miękką hybrydę. Drugim nowym modelem będzie w pełni elektryczny kompaktowy crossover, którego wprowadzenie na rynek zaplanowano na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Będzie to pierwszy osadzony wyżej samochód Lancii i całkowicie nowy model w gamie. Co ciekawe, nazwa Aurelia nie jest całkowicie nowa i była już używana w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt osiem jako sedan, coupe, spider i cabrio. Kolejnym dodatkiem do gamy Lancii będzie kultowa Delta, która zostanie przywrócona jako stuprocentowy elektryk zbudowany na płycie podłogowej S T L A Medium. Suzuki Polska opublikowało tajemnicze zdjęcie przedstawiające reflektory, który podobno należy do zupełnie nowego modelu. Z opisu wynika, że powinniśmy przygotować się na nowe wiadomości, a auto na niektórych zwiastunach ma sylwetkę S-Crossa. Wygląda na to, że za moment odbędzie się premiera jego nowej generacji. Z doniesień wynika, że nowy model będzie w pełni przeprojektowanym crossoverem z hybrydowym układem napędowym oraz w wyższej wersji napędem na cztery koła. Nadchodzący model prawdopodobnie podzieli większość założeń z następcą Vitary i będzie plasować się pomiędzy segmentami B S U V a C S U V. Prawdopodobnie otrzyma układ napędowy All Grip Select, a do napędu zastosowana będzie odświeżona jednostka turbodoładowana jeden cztery oparta o technologię Mild Hybrid. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia jutro w kolejnym odcinku Na Poboczu oraz wieczorem w nowym teście jazdy próbne. Hej!